Przydarzyły nam się dwa błędy w jednej akcji, w konsekwencji dostaliśmy bramkę i no nie wyszliśmy zbyt dobrze w ten mecz, przegrywaliśmy drugie e, piłki, nie mogliśmy złapać swojego e, rytmu. No jednak już tam im dalej w las pojawiały się pewne zalążki, jeżeli chodzi o, o naszą e, grę. W przerwie kontrolowali, udało się właśnie zdobyć bramkę jeszcze na jeden jeden, która też była bardzo ważna dla nas e, pod względem mentalnym. W, w przerwie kontrolowaliśmy emocje, wyłączyliśmy się z, z tego wszystkiego, z tej otoczki. Wie, wiemy, że, wiemy, że jesteśmy e, razem ze sobą, skupiliśmy się na tym, wyłączyliśmy emocje i wyszliśmy już na drugą połowę zdecydowanie lepiej, zaczęliśmy grać konsekwentnie. Zespół pokazał e, duży, olbrzymi e, charakter, zdeterminowany, mimo e, jakichś tych trudnych momentów udało się to przełamać. No wiadomo, grając mecz derbowy, przegrywając jeden zero nie jest łatwo. Goście też dostają dodatkowego powera. My się z tego wszystkiego wyłączyliśmy i myślę, że odpowiedzieliśmy w drugiej połowie, jakim jesteśmy zespołem. Wiadomo, że zawsze czerwona kartka to jednego zawodnika jest mniej, jednak to też jest taki moment, gdzie drużyna przeciwna, grająca w osłabieniu, zawsze jest do, jeszcze bardziej się mobilizuje. Mogliśmy szybciej skończyć, bo wyszliśmy tam z kontratakiem chyba cztery na jeden. Jednak nie udało nam się go sfinalować, jednak dobrą zmianę zaliczył Hubert Antkowiak. Pokazał, że można na niego liczyć zarówno od początku, jak i z ławki, dlatego cieszymy się bardzo. Koncentrujemy się cały czas na najbliższym spotkaniu. Wiemy, że liga jest dla nas bardzo ważna, na tym się skupiamy, a o meczach pucharowych na ten moment jeszcze nie myślimy.
Zaczęliśmy dobrze, zaczęliśmy tak jak chcieliśmy e, zacząć. Przyjechaliśmy tutaj wygrać i chcieliśmy od początku jakby narzucić tutaj swój styl. Mieliśmy pomysł na ten mecz, mimo wielu e, niedogodności, które nas spotkały po ostatnim spotkaniu, bo pięciu zawodników, którzy wyszli w pierwszym składzie w poprzednim meczu, oni zagrać nie mogli. Musieliśmy trochę przemeblować to wszystko, ale e, mecz się nam dobrze układał. Uważam, że zaskoczyliśmy Olimpię jakby swoją postawą. Nie zasługiwaliśmy w pierwszej połowie, żeby ten mecz remisować. Uważam, że byliśmy lepsi w wielu fragmentach i powinniśmy prowadzić. Po prostu nasze niedoświadczenie, gdzie mamy aut w czterdziestej drugiej, trzeciej minucie, gramy go w tył, dwa później zdarzenia, które też mogliśmy lepiej się zachować i tracimy bramkę do, do szatni. To trochę gdzieś na pewno miało wpływ jakby na postawę zawodników jednych i drugich. Jednych podbudowało, drugich myślę, że, że wręcz odwrotnie. I druga połowa znowu gdzieś źle zaczęliśmy. Też, no mówię, Olimpia dzisiaj strzelała bramki z pół sytuacji, a my musieliśmy się bardzo napracować. No to pokazuje po prostu jakby Doświadczenie dzisiaj Olimpii bierze górę, dlatego też jest na takim miejscu w tabeli, jakim jest. Natomiast ja z mojej postawy, z mojej drużyny jestem bardzo zadowolony. Uważam, że jeżeli będziemy w ten sposób funkcjonować, będziemy tylko wyciągać wnioski z tych rzeczy, które, które nie funkcjonowały, to, to będziemy na pewno w tej lidze jeszcze z, z niejednym zespołem wygrywać i będziemy to punktować. No na pewno jak się traci bramkę, no to nie jest to komfortowe dla, dla drużyny. Trzeba, trzeba zacząć grać troszkę inaczej, żeby trzeba to przede wszystkim e, odrobić. W pierwszej połowie dochodziliśmy do tych sytuacji, mieliśmy na dwa zero dobrą sytuację od boku, Piotrek Okuniewicz nie trafił z kilku metrów gdzieś do bramki. Później ta czerwona kartka na pewno nie pomogła, bo przy wyniku dwa jeden uważam, że byliśmy jeszcze w grze przez te piętnaście minut i na pewno byśmy, na pewno by, byśmy byli zdecydowanie groźniejsi niż w dziesięciu. Walczyliśmy do końca, nie udało się, natomiast tak jak powiedziałem, szacunek dla, dla drużyny tutaj, bo, bo dużo rzeczy, które trenowaliśmy, udało nam się zrealizować. Niestety to dzisiaj nie wystarczyło.